Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie opowiem, jaka jest różnica pomiędzy wolnobiegiem a kasetą. Są to oczywiście zębatki mocowane w rowerach. Tutaj akurat to, co widzicie, to jest akurat wolnobieg. Nie mam tutaj zdemontowanej kasety, żeby pokazać, ale kaseta i wolnobieg na pierwszy rzut oka wyglądają bardzo podobnie. W dwóch rowerach, które posiadam, jest to rower Scott Tampico oraz Romet Haxagen. W tych dwóch rowerach, które posiadam, tam jest właśnie rozwiązanie tego typu, że jest zamocowana właśnie kaseta. A we wszystkich innych rowerach, które posiadałem albo też posiadam, tam zawsze miałem rozwiązanie typu właśnie wolnobieg. Więc dzisiaj tylko pokażę tutaj wolnobieg, jak wygląda z bliska. A kasety niestety nie będę mógł Wam dzisiaj pokazać, bo mam zamontowaną na kole w rowerze, a nie chcę tego rozbierać. Tutaj znajduje się właśnie zestaw zębatek. Są to zębatki akurat sześciorzędowe, trwale zamocowane ze sobą. I taki typ właśnie połączonych ze sobą zębatek nazywany jest wolnobiegiem. Tutaj jest wolnobieg z sześcioma zębatkami, a tu jest siedmioma. Tak wygląda to już zdemontowane z bliska. Tutaj w tym miejscu znajduje się gwint, za pomocą którego właśnie przekręcamy dokoła piasty ten cały wolnobieg. Z minusów wolnobiegu jest to element jednorazowy. Nie można tutaj zdemontować tego i wymienić poszczególne zębatki, które by się na przykład zużyły. Jest to tutaj wszystko nitowane, zamknięte na stałe. Wiadomo, jakby ktoś się bardzo postarał i by to tutaj odkręcił, no to prawdopodobnie może komuś by się udało to naprawić, jeżeli by miał takie tam w środku te zapadki, ten cały mechanizm, co tam znajduje się, który właśnie powoduje to, że wolnobieg właśnie nam tyka. Więc jeżeli w fabryce zmontowali to do kupy, no to na pewno da się to rozebrać, ale no niestety, co z tego, że da się rozebrać, jak nie da się dokupić poszczególnych części do tego. Więc każdy wolnobieg należy traktować jako jednorazowa część do roweru.
No i to jest właśnie przede wszystkim minus tego wolnobiegu, bo jeżeli na przykład by nam się zużyła ta właśnie jedna zębatka, ta pierwsza, no to niestety musimy kupić cały wolnobieg nowy. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy wymienili tylko jedną sobie zębatkę. Tego typu rozwiązania zębatki nazywane wolnobiegiem są stosowane w starego typu rowerach lub w tanich rowerach, które są obecnie też produkowane. Jest to po prostu tańsze rozwiązanie. W nowoczesnych rowerach, drogich rowerach zastąpiono właśnie tradycyjny wolnobieg na tak zwaną kasetę. Kaseta przede wszystkim różni się od wolnobiegu tym, że poszczególne zębatki, które są w kasecie, zębatki w kasecie nazywane są tak zwanymi koronkami, czyli te zębatki, te koronki można wymienić na większą, mniejszą, można modyfikować tak zwaną kasetę. Tak samo jeżeli dana zębatka w kasecie, czyli tak zwana koronka, by nam się po prostu wytarła te zęby, można wymienić tylko jedną tą zębatkę, tą koronkę w kasecie. Oprócz tego kaseta jest troszeczkę inaczej montowana niż wolnobieg. Wolnobieg jest wkręcany za pomocą gwintu na piastę, czyli tak, w wolnobiegu mamy tutaj gwint i jest gwint w piaście. I po prostu wolnobieg jest wkręcany na piastę. W kasecie jest troszeczkę inne rozwiązanie. Kasetę po prostu się wpuszcza w ten sposób. Kasetę wpuszczamy w ten sposób na koło, na tak zwany bębenek i następnie za pomocą specjalnego klucza, tak zwanego bacika i klucza tego typu, kasetę po prostu się dokręca. Jeżeli chodzi o wolnobieg, on jest po prostu wkręcany bezpośrednio na piastę, która znajduje się na kole oczywiście. Minusem właśnie wolnobiegu jest też to, że on bardzo mocno potrafi się dokręcić. Jeżeli chcemy zdemontować właśnie wolnobieg, to jest zawsze to tak mocno dokręcone, przypieczone, że naprawdę trzeba użyć bardzo dużej siły, żeby odkręcić wolnobieg. Sprawia to każdemu kłopot odkręcenie właśnie wolnobiegu, z tego względu, że on jest bardzo zawsze mocno dokręcony. Wolnobieg też się dokręca podczas jazdy. Po prostu jak kręcimy łańcuchem do przodu, to opór łańcucha cały czas Za każdym razem dokręca jeszcze bardziej ten wolnobieg do koła. W kasecie jest to inaczej, bo ona jest po prostu tylko wsunięta na bębenek, w którym znajduje się ten mechanizm podobny, który znajduje się tutaj w samym wolnobiegu w środku. I kaseta jest dokręcana za pomocą właśnie tego bacika i klucza. Jeżeli chodzi o sam wolnobieg, który za chwilę Wam pokażę, jak go odkręcić, żeby go odkręcić lub przykręcić, musimy mieć specjalny klucz tego typu. Taki kluczyk tak wygląda. Tutaj z tej strony ma taki wielowpust, tak to można nazwać, tak chyba to się nazywa. I po prostu go się wsuwa w ten sposób. O, w ten sposób wsuwamy go wolnobieg i następnie musimy odkręcić w przeciwnym ruchu wskazówek zegara, czyli w tą stronę. Wolnobieg wkręcamy tak jak wskazówki zegara od lewej do prawej, a odkręcamy wolnobieg od prawej do lewej. Wolnobieg jest zdecydowanie o wiele tańszy w porównaniu na przykład od kasety, z tego względu, że taki wolnobieg tutaj z 6 zębatkami można kupić już od 45 zł z jakiegoś sklepu tam oczywiście internetowego jako nowy. Kaseta jest znacznie droższa. Najtańszą kasetę musimy wydać około 120 zł i nawet więcej. Ale tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli nam się po prostu wolnobieg popsuje, no to niestety nie możemy nic tutaj naprawić, musimy cały kupić nowy. Jeżeli na przykład w kasecie coś by się popsuło, możemy coś pokombinować, możemy wymienić jedną z zębatek, jedną z koronek w kasecie, a w wolnobiegu niestety nie ma takiej możliwości. Jeszcze jedna rzecz, nie kupujcie nigdy wolnobiegu najtańszego. Miałem kiedyś taki przypadek, kupiłem najtańszy wolnobieg. Akurat nie miałem więcej w portfelu, tak to można określić. I kupiłem wolnobieg, który był najtańszy. Było na nim chyba Made in Taiwan. I wyobraźcie sobie, że na takim najtańszym wolnobiegu tak pechowo się złożyło, że zrobiłem 500 kilometrów. Tylko 500 kilometrów i podczas podjeżdżania pod górkę cały wolnobieg po prostu się wysypał. Te zębatki wyleciały, a ten drugi element został na piaście. No i niestety około 13 kilometrów musiałem wracać do domu z buta. Więc pamiętajcie, nigdy nie kupujcie najtańszego wolnobiegu. Zawsze warto kupić coś droższego.
Ale słuchajcie, to nie znaczy, że jak kupicie najtańszy wolnobieg, to zawsze wam się popsuje szybciej niż jakiś droższy. Nie ma reguły, wiadomo. Ale przeważnie tak jest, że musicie się liczyć z tym, że jeżeli kupicie naprawdę najtańszą część, no to nie będzie wam tak długo służyła, jak na pewno ta o wiele droższa, logowana jakąś lepszą firmą. No dobra, podsumowując, jeżeli chodzi o wolnobieg i kasetę. Wolnobieg jest zawsze mocowany za pomocą gwintu bezpośrednio na piastę koła. Kaseta jest po prostu mocowana na tak zwanym bębenku, który jest przymocowany do piasty koła. Wolnobieg zawsze przykręcamy za pomocą takiego klucza. Tak samo za pomocą tego klucza zawsze odkręcamy. Kasetę, żeby odkręcić, musimy użyć tego typu właśnie klucza. Wkładamy go w ten sposób oraz tak zwanego bacika, który zakładamy tutaj naokoło jednej z zębatek, czyli koronki w kasecie, w celu takim, że musimy za pomocą tego klucza bacika trzymać, a drugą ręką musimy po prostu odkręcać. Wolnobieg jest jednorazowego użytku, nienaprawialny. Kaseta jest rozbieralna, można po prostu wymienić zębatki, te koronki na większe, mniejsze, w zależności jaką mamy potrzebę w naszym rowerze, po jakim terenie jeździmy. Tak samo jeżeli jedna z zębatek tych koronek w kasecie by po prostu nam się wytarła, to możemy ją też wymienić na inną. I w ten sposób zaoszczędzimy kasę, nie będziemy musieli kupować całej kasety. I taką ostatnią różnicą finansową cena. Wiadomo, wolnobieg jest zawsze najtańszy, za kasetę niestety musimy dać zawsze więcej pieniędzy. Za najtańszą kasetę musimy dać 2 razy tyle, co za najtańszy wolnobieg. To wszystko, co chciałem powiedzieć na ten temat dzisiaj. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Jeżeli mój skromny filmik Wam się przyda, łapka w górę, będę wiedział, że było warto go nakręcić. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć.